Zgłaszam sprawę bezpośrednio do premiera. Jeśli nic mi nie umknęło, w Polsce możemy mieć właśnie do czynienia z jednym z największych skandali ostatnich lat i sytuacją, w której Ministerstwo Finansów wprost przygotowało i wdrożyło przepisy pod określony wyrób konkretnego koncernu tytoniowego. A co gorsza, cały proces prowadzony był z ramienia Ministerstwa Finansów przez ludzi, których powiązania z tym koncernem były powszechnie znane. Otóż od pierwszego lipca bieżącego roku jednorazowe e-papierosy zostały objęte dodatkową czterdziestozłotową stawką akcyzy. Do końca sierpnia branża miała czas na wyprzedaż zapasów wprowadzonych w pierwszej połowie roku. Regulacja przygotowana przez Ministerstwo Finansów miała uderzyć w chińskie jednorazówki. Jednak w toku prac legislacyjnych resort finansów przyjął interpretację, zgodnie z którą także klasyczne wkłady do popularnych wielorazówek są urządzeniami. I co za tym idzie, ich cena także wzrasta około pięćdziesiąt złotych za sztukę. Gdy w Polsce trwały prace nad nowym prawem, koncern Philip Morris International, P M I, wprowadzał na czeskim rynku e-papierosy z nowymi wkładami działającymi na zasadzie indukcji. To rozwiązanie technologiczne jest przez resort finansów traktowane tak, jak klasyczne wielorazowe e-papierosy. Oznacza to, że wkłady koncernu P M I na polskim rynku, koncern już wystąpił o wydanie wiążącej interpretacji akcyzowej, będą w Polsce tańsze od każdej konkurencji sześciokrotnie. Jednocześnie dyrektor Departamentu Podatku Akcyzowego Ministerstwa Finansów przez kilka lat prowadziła kancelarię doradztwa podatkowego, która pracowała między innymi dla koncernu P M I. Dzisiaj pani dyrektor odpowiada za regulację rynku, na którym działa jej były klient. Wiceminister Ministerstwa Finansów w przeszłości brał udział w pisaniu raportu wspólnie z innym byłym urzędnikiem resortu pracującym dla P M I, który w zakresie rynku tytoniowego promował narrację korzystną dla koncernu P M I. Chodzi między innymi o utrzymanie preferencji podatkowych dla IQOSów. Rozszerzająca interpretacja przepisów w celu objęcia nową czterdziestozłotową stawką akcyzy wkłady konkurujących wobec koncernu P M I producentów była promowana w toku prac legislacyjnych przez organizacje biznesowe, których członkiem jest P M I. To właśnie w efekcie zgłaszanych uwag w procesie legislacyjnym Ministerstwo Finansów zaczęło komunikować branży, że wkłady również będą droższe około pięćdziesiąt złotych. Ministerstwo Finansów doprowadziło swoimi zmianami do tego, aby e-papierosy wykorzystywane